Na Anarchii GG na trybie lifesteal główną częścią rozgrywki jest teleportowanie się do graczy. A my w dzisiejszym odcinku zobaczymy, ile jesteśmy w stanie zarobić przez godzinę teleportowania się. Więc zostaw suba i lajka i zapraszam do oglądania. A, i zapomniałbym, bądź czujny, bo gdzieś po środku filmu będzie konkurs dla dwóch osób, które mogą wygrać po 50 tysięcy. Zapraszam do oglądania. No i co widzu, witam już się na Anarchii, jak już wcześniej mówiłem, dzisiaj będziemy się tepali do graczy przez godzinę. Zobaczymy, ile będziemy w stanie zabić osób, ile będziemy w stanie zarobić. Będziemy jakoś sobie liczyli takiego pewnie diaksowego gościa jako jakoś 2000 waluty serwerowej. Montażysta gdzieś tu oczywiście wklei licznik zabójstw i około ile już pieniędzy zarobiliśmy z teleportowania. No i co? Przechodzimy do teleportacji, odpalam tutaj stoper. No i lecimy. Dobra widzowie, lecimy z pierwszym tepnięciem, odpaliłem już stoper i zobaczymy, gdzie będziemy. Jestem w sumie ciekawy. I jesteśmy w jakimś ciekawym dosyć w sumie trapie, jest to trap taki całkiem, całkiem chyba dobry. Ale z niego raczej powinienem szybko wyjść. Tutaj lecą nam stalaktyt na głowę, ale już się zamurowaliśmy. No i postaramy się tutaj zdropować tego kolegę. Mam mieczyk 45 w sobie, więc to nie powinno być problemem. Ja bym sobie go tu podbił. Dał sobie blok na głowę i on zginął, więc mamy pierwszego killa. Będziemy jakoś liczyć, widzowie, diaksa jakoś za 2000. Nie będziemy oczywiście sprzedawać tych przedmiotów, będę to im chłopakom palił. No bo zajęłoby to po prostu za długo, za wiele czasu by to zajęło. Zjadł Horusa i postaramy się go na szybko tutaj złapać, ponieważ czas tam leci. Ale on tu raczej będzie free killkiem. No i nawet nie musiałem go krytować. No więc mamy już 4000 na koncie, lecimy się tepać dalej oczywiście. No jesteśmy przeteleportowani, jem sobie koksika, widzowie. Zobaczmy, gdzie teraz będziemy. Uda nam się kolejnego może kogoś dobrego zabić. Jesteśmy w jakimś słabym naprawdę trapie. Gość ma ana miecz przy sobie. Ja pierdzielę. To naprawdę by nam dużo dało, widzowie, jakbyśmy go zdropowali. A jak patrzę, że on tak gra, to raczej powinno pójść łatwo z tym. Mam mieczyk 45 i on nie wyrabia. I on padł, widzowie, i on padł. Palę od razu tej temki. Zbieram tylko ten anamieczyk. To jest anamiecz 0%, czyli około jakoś... Nie wiem, ile doliczamy w sumie, z około 10 tysięcy kosztuje anamieczyk. Po odcinku oczywiście to wszystko to po prostu to podliczę. I tego. I dostaniecie końcową tutaj sumę. No i elegancko, tepamy się dalej, widzowie, mamy anamieczyk. Jest dobrze. Tepamy się dalej. Następna osoba, która nas przeteleportowała, ja myślę Coxa oczywiście przed tepeczkiem. Gdzie my będziemy? Jest to chyba dosyć dobry trap z tego, co widzę, jest drabinka w nim, jest też woda. Żebym nie padł, dobra, zgliczowałem się oczywiście w bloku. Udało się. I tutaj byśmy zabili na szybko Michała. To były kolejne 2000 doliczone do naszego konta, widzowie. Zabuduję mu trapa. Michał oczywiście tutaj nawet widzę, że może mieć jakiegoś kolejnego jakiegoś trapa, ale chyba nie ma. Michał powinien sobie nie wyrobić, no i Michał padł. No może tutaj za tego killa doliczymy jakoś 1000, no bo on to jednak tak dużo rzeczy nie miał. Chyba że to jest 5 dwójka, czy to 5 dwójka? Nie, to jest tylko tego. Knock. No więc widzowie, za tego kilka doliczymy jakoś kafla. No i co, idziemy tepnąć się do następnej osoby, no.
Gdzie tym razem? Do jakiegoś całkiem chyba git trapa. Ja bym mu wycykał stąd perłę, żeby go może jeszcze złapać. Dobra, zniszczymy sobie tą tabliczkę. Udało nam się go hitnąć. On tu chce sojusz, ale oczywiście on nas tutaj tepał do trapa, żeby nas zabić, a nie mieć sojusz. Obijemy przez kobłęba. Zabudujemy sobie go tu. Mam tylko klocek, nawet nie będę już dźwigni stawiał. I tutaj kolega sobie powinien paść. No i padł. Mamy tu jakieś kolejne z niego itemki. Myślę, że tutaj wystarczy, żeby sobie jakoś to doliczyć jakoś 2000. No i co, chyba lecimy dalej. Opływanie, widzowie. 9 minut na liczniku. I jest to trap na knokanie. Oczywiście sobie cykamy stąd perełkę, raczej jedną perłę może, a może jednak dwie. A, chłopaki są kurwa skubani. Sobie cykać perły nie mogę. O. Dobra, udało nam się wycykać. Niestety 8 pereł wyrzuciłem tutaj w tym trapie. Mimo że tak nie do końca musiałem. No ale wolałem też nie zginąć. Mam sobie jednak mieczyk 45% z obrażeniami. No ale przynajmniej sobie tu chłopaków zabijemy. Sobie odzyskamy cokolwiek. Weźmiemy sobie dźwignię do ręki. Weźmiemy sobie dźwignię do ręki. Spróbujemy sobie najpierw tego zdropować. Dobra, jeden zginął. I teraz ten drugi jeszcze. O, knokali mi z powrotem do trapa chłopaki. Trapa sobie zabudujemy. Zabijemy sobie tu miśka w trapie. Misiek sobie zginął, jeszcze pójdziemy po tego trzeciego. I będzie elegancki tepeczek. Chłopaki zwrócą tutaj za perełki. Chyba jednak jakąś orkę miał, a nie, nie miał orki. Dobra. On jest tutaj za ścianką. Tu się chowa, ale oczywiście go znajdziemy. Kopiemy mu tu bloczek. Kupimy mosik i on sobie padnie. Potem. I zginął oczywiście. Myślę, że tutaj za chłopaków możemy sobie doliczyć 6000. Palimy oczywiście im itemki. No i lecimy się tepnąć do następnej osoby, widzowie. Nie zdążę chyba nawet koksa zjeść, a jednak zdążyłem jeszcze. Jest to całkiem dobry trap, ale oczywiście tutaj chłopakom sobie tu stąd wyjdziemy, a nawet nie będę stąd wychodził, po prostu sobie to zamuruję. Jest gość z anaklatą, jest gość z anaklatą, widzowie. Bardzo by się przydało go zdropować, naprawdę. Byłoby znakomicie, gdyby on zginął. Tylko muszę to wykopać, to jakaś woda jest rozlana. On naprawdę nie ogarnia, jest naprawdę fatalny ten gość. To jest w ogóle jakieś kolejne piętro tych trapów. On ze mną wskakuje, widzowie, w kratkę.
To naprawdę powinien być totalny free kill. Jak widzę, jak on gra, zabudowaliśmy się z nim i będziemy go tutaj krytować. I on powinien nie wyrabiać. Mam mieć 45%, jeszcze raz o tym mówię wam. Wydaje mi się, że kolega sobie nie powinien dawać rady. IRF-y. Padł mu totem, widzowie! Postawił kobłęba. Zabudowałem się z nim. On niestety stawia cały czas tego kobłęba. Nie wiem, czy mu chłopaki jakieś dziury nie wykopią. Stridentował się do góry nam niestety. Staramy się go zaraz zrzucić. Jego koledzy oczywiście mu idą na pomoc. On zeskakuje na dół. Tu się gdzieś stridentował. On się będzie, widzowie, wkopywał. I mamy go, widzowie, w podziemiach. To powinien być free kill, naprawdę. Już tutaj nie ma po prostu opcji, że on nam stąd wyjdzie. Skoczymy sobie z nim do klatki, po prostu się z nim zamurujemy. Najzwyczajniej w świecie będzie najprościej. Mamy tutaj dźwignię postawione. On próbuje, rozlewa wodę. Zabrałem mu wodę. Padły mu buty. I padł, widzowie, mamy gościa, mamy dwie części z gościa. Może nawet więcej, mamy jeszcze, mamy kill off, nie, mamy miecz. Dobra, co tu jeszcze z niego będzie? Miecz, klata i spodnie. I to chyba będzie wszystko. Mam tu shulker w sumie, więc po prostu wrzucę wszystko do shulkera. Mamy miecz, klaty i spodnie, widzowie. Oczywiście to na sam koniec podliczę. Udało nam się go zdropować, no po prostu to jest naprawdę, naprawdę mocne, nie? Na liczniku już mamy, widzowie, na stoperze 16 minut dopiero, a już udało nam się zdobyć 4 ponad na części. No i co, lecimy zabić jakieś następne osoby. Zobaczmy, co tym razem nas tam czeka. I jakiś naprawdę bardzo słaby trapik. Ja w ogóle sobie kopię tutaj to drewienko, będzie prościej. Może jeszcze by się tu udało kogoś zabić, może jest jakiś anarchiczny. Tutaj kolega zeskoczył na dół. O, jeszcze udało nam się tutaj hitnąć tego. Limona pakiet. On nie powinien naprawdę wyrobić, mam naprawdę dobry miecz. On je tylko steki i oczywiście on sobie zginie. Staramy się jeszcze jego kolegę zabić. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Raczej to powinno pójść bez żadnego problemu. Za tamtego kilka doliczymy sobie jakoś tysiaczka, bo gość miał tylko 4 części seta, nawet nie wiem, czy tu w ogóle będzie jakiś trap na pewno. Tu był właśnie trap, od razu się tego spodziewałem. To było całkiem, całkiem proste. Tu będzie gdzieś kolejny trap. O, tu jest jakaś dziura do dołu. Ale ja widzę jeszcze tego kolegę i może jeszcze go się nam uda złapać, widzowie. Tu była kolejna dziura i on chyba już tam niestety ucieknie. Ale jest jeszcze szansa, 10 sekund w sumie.
Ale niestety już ten kolega raczej nam ucieknie. Miał oczywiście orkę wykopaną, jak nie wpadłem do tego trapa. No i co widzowie, tepniemy się do następnej osoby. Mamy tutaj kilka przynajmniej jeszcze z tego. Elegancko. Tepamy się do następnej osoby. Gracz, na liczniku już mamy 20 minut. I lecimy dalej się tepać. Gdzie będziemy? Jest to naprawdę jakiś totalnie słaby trapik. Hitnąłem jeszcze tego gościa. My sobie go oczywiście tu zabijemy. On tu wszędzie spamuje kobłębami. Ale on tu oczywiście sobie padnie. Zabuduję sobie, tylko zrobię tak. Dźwignię sobie dam. I kolega ma już lipę i oczywiście sobie padnie. No i elegancko, widzowie, możemy się tepać dalej. Oczywiście tego kilka doliczymy sobie chyba jakoś 2000. Wydaje mi się, że tutaj są takie itemki, że można sobie doliczyć jakoś 2000. Oczywiście mu to spalimy, tylko sobie wezmę ten obsydian. No i co, tepniemy się do następnej osoby. Zyskałem pereł, ile zjadłem koksów, ile zdobyłem serc i będziemy mieli dokładną całą statystykę, a tutaj następna osoba już nas tepła. Naprawdę jakiś fatalny znowu trapik. Może nie zlogają chłopaki od razu. Ale wydaje mi się, że to raczej jest pewne. Udało mi się go hitnąć, widzowie. Czy on jest anarchiczny? Nie jest niestety anarchiczny. Ma disco zbroję, ale nie jest anarchiczny. Kopiemy z tego ECK, wrzucimy sobie go tutaj, o tak. Dam mu jeszcze tutaj obsydian. Pod przysłowiową dupę. A on trzyma tarczę, zbiliśmy mu tarczę, widzowie, i on tu powinien paść na parę krytów, dosłownie na 5 krytów. Kolega sobie pada. Sprawdzimy, czy nic nie ma anarchicznego, oczywiście, że nie miał. No ale mamy kolejnego kilka, tu jakaś 5 dwójka, wydaje mi się, że bez problemu za takiego gościa możemy sobie doliczyć te 2000. I lecimy się tepnąć do następnej osoby. Dobra, tepnęła nas następna osoba, jemy se koksa, widzowie. Zobaczmy, co tym razem nas czeka. Jakiś Nemos, chłopaki już chyba nawet uciekli. Nie, tu jeszcze ktoś stoi. Próbujemy sobie go jeszcze na szybko zdropować, tu pewnie jest woda na dole. Tak mi się przynajmniej wydaje, a dlaczego to nie, to trzeba sobie watera, oczywiście to jest woda. Próbujemy sobie go tutaj dropnąć, on powinien raczej szybko paść. Nie wiem, czy ma głębinowego, ale chyba nie. Chyba nie ma i on tu raczej powinien szybko zginąć, bo on jest cały w diaksie. Coś jeszcze nie pada. Ale naprawdę uważam, że już parę hitów i chyba będzie po nim. Ten miecz naprawdę zadaje sporo obrażenia, to prawdopodobnie dlatego, że go nie krytuje. No i widzowie, w końcu go mamy. Myślę, że za niego też możemy sobie doliczyć około 2000, może jakoś 1500. No i lecimy się tepnąć do następnej osoby. Na liczniku mamy 26 minut. Jeszcze nawet połowa czasu nie zleciała. No a my lecimy się tepać dalej. Zobaczymy, ile jeszcze jesteśmy w stanie zarobić. Zobaczmy, gdzie on nas tutaj przeteleportuje. Mam nadzieję, że będzie to jakiś anarchiczny. I jest to oczywiście trzech diaksów, którzy już uciekają, w tym momencie już uciekają.
Znów z tym pasztetem!
Ale jeden z nich został w tyle i prawdopodobnie uda nam się go złapać. I to jest oczywiste, że nam się go uda złapać. I oczywiście on szybko sobie zginął. Jego koledzy jeszcze tutaj próbują, ja oczywiście im to spalę. Jeden sobie we mnie wszedł. Fajnie by było jeszcze tego drugiego tam wknokać. Aż tak szczerze to po prostu mogę ich bić, oni zaraz zginą. Ponieważ po prostu najzwyczajniej w świecie nie wyrobią. Nikt z nich raczej chyba nic anarchicznego nie ma, ale i tak warto zabić sobie takiego. Chociażby dla killa. Kolegę mu odknokamy. A tego spróbujemy jeszcze złapać. On się cały czas pali, więc po prostu trochę wolniejszy. Na chwilę teraz spróbujemy zdropować tego, póki tamten drugi na chwilę odbiegł. On sobie nie zdaje sprawy, jak ja mu mogę hity walić. Weźmiemy sobie też łopatę. No i łapiemy z tego tutaj w Nemosika, widzowie. On sobie szybko zginie. Jego kolega jeszcze przyszedł mu na pomoc, ale już chyba nawet nie zdąży samemu uciec. Sobie go tutaj wknokamy. Skopiemy łeba. Zrobimy Nemosika. No i to będzie raczej też szybki killek. Myślę, że dla nich możemy sobie doliczyć na spokojnie jakoś z 5000, widzowie. Zobaczymy, czy nie mieli nic anarchicznego. Oczywiście im to wszystko popalimy. Tu nic. I tutaj chyba też raczej nic. I tu też nic. No i co, widzimy, idziemy się tepnąć do następnej osoby. Widzowie, teleportuję się do następnej osoby i właśnie widzę, że minęło już tam pół godziny na liczniku. Pół godziny już za nami, myślę, że całkiem sporo już zdobyliśmy. Jest to bardzo naprawdę dosyć dobry trap. Widzę, że będzie ciężko z niego wyjść. Będzie chyba trzeba użyć bombardy.
Stój, widzu, masz do wygrania konkurs na 50 tysięcy na anarchii dla dwóch osób. Jedyne, co musisz zrobić, zostawić suba, lajka i komentarz, wejść na mojego Discorda, który znajduje się w opisie tego filmu i wziąć udział na kanale konkursy. A my wracamy do odcinka.
Niestety trzeba było użyć bombardy, ponieważ była naprawdę lipa. To był całkiem dobry trap. Jest to jakiś anarchiczny ziomek, który odleciał na elytrze. Próbuję sobie chociaż jakiegokolwiek diaksa złapać z nich. I on tu sobie powinien zaraz paść. Jeszcze z dwa hitki chyba i po nim będzie. I widzowie, jest po nim. Nic chyba anarchicznego nie miał. Musieliśmy zużyć bombardę. Jak widzicie, był to naprawdę całkiem dobry trap. Zabudowanie całkiem niezłe tutaj mieli. Obrazy oczywiście na ścianach, więc się nie da wskakać perłą w ścianę. No ale przynajmniej z tego wyszliśmy cali i zdrowi. No i lecimy się tepnąć dalej, widzowie. Dobra, widzowie, jesteśmy przeteleportowani. Zobaczmy, gdzie będziemy. Jest to znowu całkiem dosyć dobry trap, widzę, ale w sumie to może jednak nie. Wycykaliśmy z niego jedną perłą. Zabijamy sobie gościa po prostu w jego własnym trapie, widzowie. I on sobie tam zginął. Zobaczmy, czy miał coś Ana. Zobaczmy, czy tutaj miał coś anarchicznego.
Spalimy oczywiście mój temki. Myślę, że za niego na pewno możemy sobie doliczyć jakoś 2000. Czy miał coś anarchicznego, już to sprawdzamy. I anarchicznego nic nie miał, więc lecimy się tepnąć dalej. Trochę mało pereł, bo już sobie nie dobrałem, ale mam nadzieję, że to nie będzie jakiś giga mocny trap. Widzę, że jest to Nemos, oczywiście, a w zwykłym overworldzie. Powinniśmy sobie zaraz z niego na szybkości wyjść nie tym. O, bo właśnie dopiero sobie zdałem sprawę, że nie mam motyki w ekwipunku. Ale raczej na szybkości powinniśmy stąd, widzowie, wyjść. Więc cyknę jedną perłę, żeby zniszczyć tego item frame'a. Ponieważ będziemy potrzebowali go zniszczyć, żeby wycykać później. Ja to sobie zakopię. Bez trzymał kobłęba. I widzowie, oczywiście z Nemosika sobie wyjdziemy jedną perełką. Jedna perła i nas nie ma. Zawsze warto lepiej sobie uciec niż ryzykować. Spróbujemy jeszcze tutaj zabić chłopaków. Bo jednak mieli ten item frame, jakby mi zabrali miecz, to mogło być lipa. Próbuję tutaj zabić tego Tadzika. Ale on już tu powinien raczej zginąć, widzowie. Potem właśnie upadł i Tadzik sobie w tym momencie drugi totem. I teraz Tadzik sobie w tym momencie pada. I chyba nic anarchicznego nie miał. Mamy oczywiście z niego jakieś refilki. Zobaczcie, czy może miecz... O, miecz 31%. Myślę, że bez problemu za tego killa możemy sobie doliczyć trochę nawet ponad jakoś 3000, ponieważ ten mieczek sprzedać jakoś za 2000 secik, plus jakieś refilki, kobłęby. Myślę, że bez problemu doliczymy sobie do tego killa jakoś 3000, widzowie. No i lecimy się tepnąć do następnej osoby. To wie, co to będzie za trapik. Jest to trap całkiem dobry. Kolega nam oczywiście leży w trapie, co jest nielegalne. I ja to sobie po prostu zniszczę tego trapa u góry i zabuduję. Ja bym zabrał tą wodę po prostu z baneru. Jakby kolega mnie cały czas nie napierdolił, byłoby kurwa świetnie. On mi wpadł w ogóle do kratki. I co to, widzowie, ja sobie nawet to zniszczę tak szczerze. Ja mu dam po prostu rzucać te stalaktyty, bo ten jego kolega prędzej zginie niż ja. A on nawet tam nie rzuca stalaktytów, bo jest zabudowane. On tak sobie szybko zginął. Teraz jeszcze idziemy zabić kolegę. I jego kolega już nawet zlogał. Palimy itemki, zobaczymy, co tu było. Nic ciekawego. No ale myślę, że bez problemu możemy sobie takiego kilka doliczyć jakoś 2000. No i co, tepniemy się do następnej osoby. Dobra widzowie, tepnęła nas następna osoba. Jesteśmy już w 3/4 tego challenge'u, już minęło 46 minut. Jest to całkiem dobry trap z tego, co widzę, naprawdę. Ale spróbujemy z niego wyjść. Tu są wszędzie pobagowane rzeczy. Będziemy musieli znowu wywalić bombardę, widzowie. Nawet nie wiem, czy ta bombarda w ogóle nas uratuje. I uratowała nas. I prawdopodobnie w ogóle ten ziomek jest anarchiczny. Jakby on tutaj zginął i on zginął, widzowie. I mi się wydawało, że on miał coś anarchicznego. Zobaczymy tutaj, spalimy z jego rzeczy. Czy on miał coś anarchicznego? Nie, nie miał niestety nic anarchicznego. Ale udało nam się go zabić. Zobaczmy, czy ten u góry może coś jeszcze ma przy sobie. Oczywiście sobie go zabijemy. Musieliśmy zużyć bombardę, ponieważ był to oczywiście chyba nielegalny trap z tego, co mi się po prostu tak wydaje.
Fuck, jaką to sobie orkę wymyślili w Bedrocku. No on tu już oczywiście spali. I zginął. Myślę, widzowie, że za nich możemy i tak sobie doliczyć jakoś 4000. Oczywiście wszystko później będzie też odliczane z te koszty za bombardę, która kosztuje około 18 tysięcy. No i zobaczycie po prostu, ile będzie końcowo. Zostało jeszcze tylko 13 minut, widzowie, więc już dosłownie ostatnie parę tepeków. I to będzie wszystko. Po nas kolejna osoba. Zobaczmy, gdzie tym razem. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś nielegalny trap. No jest to całkiem prosty trapik. Czy mi się jeszcze uda go hitnąć? Jest, udało mi się go, widzowie, hitnąć. Ja w ogóle sobie go tutaj wrzucę. Ja mu w ogóle pozrzucał na głowę, widzowie. A on ma oczywiście źle postawioną klapę. Kolega tu jest niestety niewprawiony. I on dostaje tymi stalaktytami, on sobie powinien zaraz zginąć. Tylko że aktualnie się zamurował. Postawiłem mu tutaj dźwignię wszędzie. Hitniemy sobie go jeszcze, żeby mu antylogout się nie skończył, dla mnie zlogał. No i on sobie zginął. Nick totalny, to total bomba. Udało się. No anarchicznego nic nie miał. Myślę, że i tak bez problemu możemy sobie doliczyć jakoś 2000.
No i co, widzowie, jesteśmy już po podliczeniu wszystkiego, udało nam się zdobyć 23 zabójstwa w godzinę, czyli około jednego killa na 3 minuty. Na rzeczy do wychodzenia z trapów wydałem 55 tysięcy na te koksy, perły i bombardy, a zysk zabójstw diaksowych graczy i anarchicznych części, które zdobyliśmy, byłoby to około 80 tysięcy. Co daje nam po odjęciu kosztu na rzeczy do wychodzenia z trapów 25 tysięcy zysku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i dziękuję za oglądanie. Do następnego. Hello!